Jeśli Twój 2.0 TFSI sprawia, że coraz częściej musisz dolewać olej i widać, że zaczyna go spalać coraz więcej, to w tym filmie pokażę Ci kompletny, sprawdzony sposób na realne ograniczenie tego problemu. Przejdziemy przez cały proces krok po kroku, wszystko wykonuję na swoim aucie w realnych warunkach garażowych, więc zobaczysz dokładnie, jak to wygląda w praktyce. Teraz widzisz zestaw wszystkich potrzebnych rzeczy, a za chwilę pokażę Ci listę kroków, które wykonałem w całej procedurze. Na sam początek zacząłem od wlania płukanki długodystansowej Xado Total Flush i przejechałem na niej około 200 km. Następnym krokiem było zlanie całości oleju. Jak tutaj widzicie, próbowałem trochę uchwycić część tego oleju zlewanego po płukance Xado Total Flush w szklance, żeby łatwiej było zobaczyć, jak tak naprawdę, jaką konsystencję ma ten olej po tej wstępnej fazie podstawowej. I jak widzicie, tutaj to jest trochę takie brunatne błoto, nie jest aż tak zanieczyszczony. Teraz przechodzimy do kluczowego momentu w naszej redukcji spalania oleju, czyli wlewamy po 100 ml płukanki TEC 2000 na każdy cylinder. Warto przygotować się wcześniej i odmierzyć sobie 100 ml na szklance, co zdecydowanie ułatwi Wam dalszą pracę w tym etapie. Oczywiście można też skorzystać z kubka lakierniczego, który pozwoli nam precyzyjnie odmierzyć tego typu rzeczy. Tylko jest jeden problem, że po prostu ta mieszanka, ta płukanka po długim czasie, jeśli zostaje nam coś na ściankach, może zacząć psuć tą strukturę tego plastiku, więc szkło jest zdecydowanie lepsze. Następnie potrzebujemy dosyć długi klucz łamany z nasadką 24, żeby wprawić nasze tłoki w ruch i trochę wspomóc działanie chemii, którą przed chwilą wlaliśmy. Po upływie 6 godzin ja zacząłem od sprawdzenia poziomu płynu, używając kamerki endoskopowej, co zdecydowanie ułatwi Wam weryfikację późniejszych efektów. Potem przechodzimy do wlania już kolejnej porcji naszej płukanki. Tym razem będzie to 50 ml na cylinder, czyli całość to 200 ml. I warto tutaj zaznaczyć, że potrzebne jest nam te całe 24 godziny, żeby tą całą operację wlania kolejnych dawek płukanki zrobić 4 razy.
I kolejnym krokiem ponownie będzie zakręcenie silnikiem ręcznie, używając klucza łamanego z nasadką 24 i myślę, że warto powtarzać ten krok po każdej dolewce. Po upływie 24 godzin, czyli 4 dolewkach i później zakręceniu oczywiście kluczem po każdym wlaniu, ja przeszedłem do czyszczenia góry tłoka za pomocą pianki Ceramizer. Po wpuszczeniu pianki do 4 otworów warto jest odessać nadmiar tej całej chemii za pomocą prostej strzykawki i sprawdzić, jak dużo nagaru udało nam się rozpuścić.
Po odessaniu pianki warto jest sprawdzić jeszcze i skontrolować kamerą endoskopową, ile chemii nam zostało i jeszcze musimy to po prostu przedmuchać. W moim przypadku, jak widzicie, tego nagaru było dosyć dużo i pianka poradziła sobie z tym bardzo dobrze. Następnie przechodzimy do zlania całej płukanki, która zgromadziła się i nam już zleciała w misce olejowej, tylko tutaj naprawdę warto założyć jakieś okulary ochronne, żeby ta pryskająca chemia, cała ta mieszanina tego wszystkiego, co użyliśmy, nie wpadła nam w oczy. Po zlaniu całości ja wlałem po prostu najtańszy olej, żeby przystąpić do wydmuchania przez otwory świec tych wszystkich elementów, które jeszcze siedzą w naszym silniku i jak najwięcej pozbyć się ich przed już prawidłowym odpaleniem i przepaleniem samochodu.
Potem jak już przedmuchaliśmy pozostałości tego całego nagaru, który wyleciał nam przez otwory świec, przechodzimy do pierwszego odpalenia samochodu. Tutaj warto zaznaczyć, że musicie skontrolować poziom naładowania waszego akumulatora, bo będziecie mieli trudność z odpaleniem samochodu po takiej operacji i takiej ilości chemii. Kiedy już uda nam się odpalić samochód, warto jest poświęcić te 20 minut, żeby popracował sobie na wolnych obrotach, a następnie pojeździć samochodem przez kolejne 20 minut. I tutaj warto zaznaczyć, że na 100% będziecie mieli nierówną pracę silnika, kontrolkę check engine lub też inne tego typu rzeczy. Właśnie po to jest potrzebne nam te 20 minut jeszcze dodatkowej jazdy, żeby tak naprawdę przepalić pozostałości, które zostały w cylindrach. Po przepaleniu możemy jeszcze skontrolować kamerką endoskopową, czy nie mamy jakichś pozostałości nagaru, po czym montujemy nowe świece i nowy olej z filtrem oleju. W tym przypadku cała operacja powiodła się sukcesem i udało mi się zredukować poziom wlewanego oleju z okolic 600 km, oczywiście mówię tu o dolewce 1 litra, do 1600 i myślę, że jeszcze to będzie się poprawiać z czasem. Dlatego jeśli masz ten sam problem z dolewaniem oleju w silnikach 2.0 TFSI lub też innych samochodach, w których ten pobór jest zwiększony przez wadliwe pierścienie, polecam spróbować, bo to naprawdę nie jest duży koszt, a jeśli w porę zareagujemy, to chemia ma większe szanse na oczyszczenie pierścieni i zredukowanie dolewek.